Siemano wszystkim, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. W dzisiejszym openingu mamy przygotowane trzy i pół tysiąca złotych, no i standardowo będziemy tutaj szukać na stronie jakiegoś profitu. Jeszcze na samym początku odcinka chciałbym was zaprosić do skorzystania z mojego kodu promocyjnego, no bo z kodem NASTIR dostaniecie na stronie plus dziesięć procent do swojego każdego doładowania, a także darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start, dzięki czemu oczywiście będziecie mogli sobie otworzyć e, jakąś darmową skrzyneczkę. Możecie sobie otworzyć low case'a za złote dwadzieścia sześć, możecie sobie otworzyć takiego indirect case'a za dwa dziesięć i ja właśnie takiego indirect case'a razy trzy wam tutaj oczywiście otworzę, jak w każdym odcinku pokażę wam właśnie, co możecie trafić z takiej darmowej skrzyneczki na stronie. No i mamy tutaj, słuchajcie, skauta, mamy takie P dwieście pięćdziesiąt, które jest w ogóle dość sporo warte, no i mamy takiego obrzyna, patrzcie, za trzy siedemdziesiąt cztery. Ten S S G też jest całkiem spoko, no ale niestety trochę mniej warty, ale tak to całkiem spoko, jeżeli ktoś w ogóle nie ma skinów, myślę, że jak najbardziej będzie zadowolony. No i słuchajcie, przechodzimy oczywiście dzisiaj do openingu. Mamy tutaj w ogóle jakąś nową skrzynkę chyba. Checkout Toolbox Case. Nam coś, ta-, coś takiego nam tutaj wyskoczyło, więc jak najbardziej możemy sobie przetestować. Tutaj ta skrzyneczka jest dosyć tania, bo ona jest za osiem czterdzieści, ale możemy sobie otworzyć trzy takie skrzynki za dwadzieścia pięć zika. Tam widziałem, że kostka jest do dropnięcia, mamy też rękawiczki jakieś. No i proszę bardzo, fajna A W P nam dropnęła Duality. Dosyć tania, za dwadzieścia złotych. Ale jest to oczywiście proficik. Wydawało mi się, że ona będzie trochę więcej warta, no ale oczywiście cenki się teraz trochę pozmieniały. Mamy fajnego kałaszka, zobaczymy, w jakim stanie. No field tested, ale mamy ponownie tą A W P. No powiem wam, że i tak całkiem nieźle tutaj leci, trzydzieści pięć zeta, bo skrzynki kosztują dwadzieścia pięć. Razy trzy oczywiście, więc i tak leci tutaj nam fajny proficik. No i ponownie ta A W P, patrzcie. Także całkiem nieźle. E, Myślę, że mimo wszystko przejdziemy sobie na jakieś droższe skrzynki. Oczywiście pamiętajcie, że na stronie mamy Daily Case'a, czyli skrzynkę, którą możemy otwierać co dwadzieścia cztery godziny zupełnie za darmo. No i możemy tutaj nawet trafić koskę, także może akurat będziemy tym szczęśliwcem, który tą koskę trafi. Niestety nie, mamy P dziewięćdziesiąt Freight, ale mimo wszystko jest to darmowy skinek za trzydzieści groszy, także my sobie go oczywiście e, mimo wszystko sprzedamy, natomiast wam życzę, żeby coś z tej skrzynki lepszego wam dropło oczywiście. Dobra, zrobimy sobie, słuchajcie, jak w każdym odcinku jakąś bitewkę. Także przechodzimy sobie tutaj, zobaczymy, jakie skrzynki możemy sobie tutaj dodać. Mamy w ogóle skrzynkę muzyczną. Ciekawe, ona jest też dosyć tania, natomiast my sobie tą skrzynkę na pewno dodamy. Yy, mamy co? Mamy Ninja Case'a, tej skrzynki też nie widziałem tutaj na stronie. No widzicie, tutaj strona nas e, za każdym razem zaskakuje czymś nowym, co jest oczywiście też mega fajne, że mamy dużo aktualizacji. Mamy Dev Case'a na promocji jeszcze, także też sobie go dodamy. No i może jakąś skrzynkę z kosami na sam koniec. No i spróbujmy sobie z taką bitewką, słuchajcie. Na początek takie skrzynki na rozgrzeweczkę, a potem trochę, trochę droższe oczywiście, także dodajemy sobie bota. No i lecimy. O, patrzcie, skrzynka muzyczna to jest w ogóle skrzynka z płytami. To też mega spoko. No słuchajcie, jeszcze nie widziałem takiej skrzynki.
Także spoko. W ogóle na początku dostaliśmy Easy for ENCE, no oczywiście, teraz będziemy kibicować ENCE, także fajnie nam tutaj dropło na sam początek. No w chwili, kiedy to nagrywam, słuchajcie, no to niestety ENCE przegrywało z Pain dosyć znacząco, bo przegrywało, słuchajcie, chyba dwanaście do trzech. Także jest kiepsko, raczej wątpię, że będzie comeback, ale zobaczymy. Nie no, tak patrzę na telefonie, już jest trzynaście trzy. Także niestety ENCE dostało dość mocny pogrom od Pain. Nie spodziewałem się tego, wydawało mi się, że to wygramy. Natomiast jeśli chodzi o bitwę, mamy dwieście dwadzieścia dwa złote do stu siedemdziesięciu siedmiu i ostatnia skrzynka z kosą, mamy lepszego Gut Knife'a, także słuchajcie, tą bitewkę sobie wygrywamy i łącznie zdobywamy tysiąc trzysta czterdzieści pięć zika. Całkiem spoko, z ośmiuset. Także ja jestem oczywiście zadowolony. Chodźmy sobie tutaj do skrzyneczek na stronie. Spróbujmy z ametystem. Ostatnio ametyst oddał nam tego Ursusa, który się właśnie tutaj pojawił na sam początek. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. To jest taka skrzynka, która, wiecie, może oddać coś fajnego, ale może też oddać coś generalnie słabego. I słuchajcie, dzisiaj mamy karambita. Karambit ultrafiolet. No myślałem, że to będzie o wiele droższe. Mamy dwa tysiące osiemset. Okej, to jest i tak całkiem niezły profit. Natomiast myślałem, że słuchajcie, karambit no będzie zdecydowanie droższy, ale widzicie, dropnął nam ten najtańszy tutaj. No mimo wszystko, no na niego było prawie aż cztery procent, więc nie dziwne, że akurat on nam tutaj dropnął, bo na przykład na Factory New mieliśmy tylko zero zero jeden, więc szanse były zdecydowanie mniejsze, ale mimo wszystko jest całkiem nieźle, słuchajcie. No tutaj zaskoczył dzisiaj ametyścik, naprawdę, i mamy jeszcze tysiąc dziewięćset. No dobra, to na koniec też jakąś bitewkę możemy sobie jeszcze zrobić za to. Dzisiaj i tak już mega fajnie poleciało. Także tak, dodamy sobie trzy Anarchy Case'y, dodamy sobie, no trzy procent Desert Hydra nie ma opcji, to jest, słuchajcie, za droga skrzynka, żebym ja to dodał. Glove Case'y sobie dodamy, Knife Case'y. No i w sumie tyle, patrzcie. To dodamy sobie jeszcze Beast Case'a może, w ten sposób i wtedy mamy prawie, prawie za całość. Także lecimy sobie. Znowu na dwie osoby, nie będziemy tutaj przesadzali. No i myślę, że taka bitewka na koniec odcinka jak najbardziej będzie spoko. Jeszcze gdybyśmy to wygrali, no i oczywiście jakiś fajny proficik z tego ugrali, no to będzie całkiem okej. Zobaczmy, na początku już rękawiczki nam lecą, chociaż okej, tutaj trochę myślałem, że to też będzie droższe, ale zdecydowanie te rękawiczki nie należą do najlepszych. Mamy pięćset czterdzieści cztery złote na początek, więc to jest i tak całkiem okej. Ten Wasteland Rebel też może być spoko, dwieście, dwieście dziesięć. No te pierwsze skrzynki naprawdę tutaj ładnie nam posypały. Tutaj z Glove Case'a, no właśnie, dostaliśmy rękawiczki nawet tańsze za dwieście sześćdziesiąt. Kostkę dostaliśmy dość niezłą. Shadow Daggersy czterysta pięćdziesiąt pięć. Patrzcie, ten Gut Knife jednak droższy. No tego się nie spodziewałem, ale mimo wszystko bitewkę sobie wygrywamy.
Jest nieźle, moi drodzy. Mamy z tej bitwy tysiaczek profitu, także ja oczywiście jestem zadowolony. Oprócz tego, no dzisiaj naprawdę fajnie nam tutaj posypało, bo dropnęliśmy także tego karambita, który tak naprawdę no zrobił nam dzisiaj cały odcinek. No i moi drodzy, dzisiaj naprawdę fajny proficik tutaj na stronie żeśmy ugrali. Także co, słuchajcie, to by było na tyle oczywiście w dzisiejszym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów z C S G O Skinsa, zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, a także jakiegoś dowolnego komentarza. No i co, dzięki za oglądanie jeszcze raz, trzymajcie się, do następnego materiału i siemanko!